Ukraina już 13. dzień broni się przed atakami Rosjan. Agresor ostrzeliwuje nie tylko cele wojskowe, ale również cywilne, m.in. bloki mieszkalne, przedszkola, szpitale i prywatne samochody. Wraz z atakiem na Ukrainę równolegle prowadzona jest również propagandowa wojna informacyjna ze strony Rosji, w której biorą udział najważniejsze osoby w państwie. Prawa ręka Władimira Putina, czyli minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow, w niedawnym publicznym wystąpieniu oskarżył Ukrainę o stworzenie gruntu, na którym miał się rozwijać nazizm. Ten właśnie sposób powtórzył propagandowe uzasadnienie dla wojny, które wcześniej przedstawił Władimir Putin. Siergiej Ławrow dodał również, że jego kraj czuł militarne zagrożenie płynące ze strony Ukrainy. Tym samym kremlowska propaganda przedstawiła Rosję jako ofiarę, która musiała zareagować na próby dozbrojenia się przez jej sąsiadów. Więcej na ten temat, tak rosyjska telewizja relacjonuje wojnę z Ukrainą. Jak działa propaganda Putina, analiza. Gary Lineker nie wytrzymał. Ostra reakcja na słowa Siergieja Ławrowa. Na oficjalnym profilu na Twitterze rosyjskiej ambasady w Wielkiej Brytanii pojawił się krótki cytat słów Siergieja Ławrowa, które wywołały ogromną burzę wśród ludzi na całym świecie. A brzmiały tak: celem specjalnej operacji wojskowej Rosji jest powstrzymanie wszelkiej wojny, która mogłaby się toczyć na terytorium Ukrainy lub która mogłaby się tam rozpocząć. Na to skandaliczne tłumaczenie powodów ataku Rosji na Ukrainę szybko zareagował jeden z najlepszych napastników w historii angielskiej piłki nożnej, czyli Gary Lineker. I nie przebierał w słowach. Odpisie napisał krótko i dosadnie Gary Lineker, udostępniając na swoim Twitterze post rosyjskiej ambasady w Wielkiej Brytanii. Gary Lineker, kim jest? Gary Lineker to jedna z największych gwiazd w historii angielskiej piłki nożnej. W latach 1984 do 1992 grał jako napastnik w reprezentacji Anglii. Ma na swoim koncie 80 występów w narodowych barwach, podczas których zdobył 48 bramek. Aż 3 razy zostawiał królem strzelców Ligi Angielskiej. Za każdym razem grał jednak w innym klubie, a były to Leicester City, Everton oraz Tottenham Hotspur. Przez 3 lata występował w barwach FC Barcelony. Gary Lineker znany był z wyjątkowej skuteczności strzeleckiej oraz gry zgodnie z zasadami fair play. Reklama, reklama. Reklama. Reklama.